Trzy razy zagrała w finale Mistrzostw Polski, zdobywała złotą wieżę i trzy srebrne wieże. Mama moja była w latach 70., 80. wybitną zawodniczką. Na swoim koncie ma wiele sukcesów. Między innymi trzy razy grała w finałach Mistrzostw Polski Kobiet w szachach, cztery razy zdobywała Mistrzostwo Wybrzeża Gdańskiego. Z drużyną LKS-u zdobywała srebrną wieżę, a sama indywidualnie zdobyła złotą wieżę i trzy srebrne. To był największy turniej szachowy w Polsce. Mama grała w szachy prawie do końca życia i jak mama zmarła w lutym, to tak latem przyszedł mi pomysł, żeby uczcić pamięć mamy, żeby przypominać o jej sukcesach, żeby zorganizować właśnie pierwszy memoriał szachowy imienia Zyty Łęgowskiej. Muszę powiedzieć, że nas zaskoczyła frekwencja. Myśmy się nie spodziewali, że będzie blisko 40 zawodników. To znaczy, że szachy chyba się mają dobrze. Są tu zawodnicy, nawet jest zawodnik z Malborka, który przebywa na wczasach rehabilitacyjnych, ale przede wszystkim z miasta Pucka, z powiatu puckiego.